Naszym dzisiejszym gościem jest pan Kazimierz Smoliński, poseł klubu Prawa i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, właśnie rozpoczął się kolejny weekend, podczas którego mieszkańcy Polski, użytkownicy autostrady A1 są zwolnieni z opłat za korzystanie z tejże autostrady. Czy pana zdaniem to posunięcie, ten ruch pana premiera był ruchem słusznym? Tak należało postąpić w obliczu gigantycznych korków, które tworzą się na wszystkich polskich autostradach, bo nie tylko na autostradzie A1.
No jest to kolejny dowód na nieudolność tego rządu, który mimo naszych ostrzeżeń już kilka lat temu, że system wprowadzany opłat, który został wprowadzony, ten biletowy, jest przestarzały, że należy wprowadzać inny system. Rząd się nie słuchał, a teraz kosztem całego społeczeństwa robi się ukłon wobec turystów. No, może w jakiś sposób uzasadniony, bo rzeczywiście turyści po kilka godzin musieli czekać bez żadnej opieki. Czasami to były dramaty wręcz, tak? Ktoś z małymi dziećmi jedzie, nie spodziewa się, że nagle na autostradzie będzie musiał stać godzinę, dwie, czy nawet dłużej, więc były problemy z tym. Więc rząd, chcąc z tego wyjść, no obarcza całe społeczeństwo teraz tymi opłatami, bo przecież to nie jest tak, że jak ktoś jedzie za darmo, to nikt za to nie zapłaci, tak? My wszyscy jako obywatele musimy zapłacić operatorowi prywatnej firmie te pieniądze. Więc to jest, mówię, kolejny dowód na nieudolność rządu Donalda Tuska.
A wspomniał pan o turystach, którzy wiele godzin muszą spędzić w korkach na autostradzie, ponieważ udają się nad morze. No ale też z drugiej strony część turystów udaje się, nie wiem, do Niemiec, do Wrocławia. Tam też można jechać autostradą i tam też stoi się w korku. I w czym są lepsi turyści jadący nad morze od turystów jadących w inne miejsca Polski?
Nie, no oczywiście, że to jest jakiś system dziwacznie wprowadzany, tak, i wszyscy powinni być jednakowo traktowani. Nieważne, czy to jest na północy, czy na południu, czy gdziekolwiek indziej, tak, a nie tak, że tylko tutaj się wprowadza dla turystów, tak, bo to przecież powinno być, przede wszystkim powinien być system sprawny, czy elektroniczny wprowadzony, że można przejeżdżać, miejscowi przynajmniej powinni przejeżdżać, jeżeli ja tu jestem, tak, mieszkam, dojeżdżam do pracy, ja ostatnio przez cały rok na przykład miałem taką sytuację, że musiałem dojeżdżać do pracy korzystając z kawałka autostrady. No nie mogłem żadnego innego systemu wykorzystać, tylko musiałem te bilety kupować i stać normalnie w kolejce, a przecież wystarczyło jedną bramkę na przykład zamienić na system elektroniczny, wprowadzić możliwość czy przedpłaty, czy też coś podobnego jak viaTOLL, tak, że się elektronicznie to robi, tak jak to mają inne kraje, Węgrzy chociażby, tak, że są elektroniczne winiety, że są wprowadzone Jak gdyby bramki, tak, na których są robione zdjęcia. Ja wykupuję elektroniczną winietę, mój numer rejestracyjny jest wprowadzony do systemu, tak, i przejeżdżam przez bramkę i jest robione zdjęcie, mój system, czyli moje numery rejestracyjne są odczytywane w systemie, że mam opłaconą.
A nie obawia się pan, że przy tej okazji wprowadzenia takiego systemu system płatności zostanie rozszerzony także na drogi krajowe? Ponieważ tam bramki są już gotowe, cała infrastruktura jest przygotowana, samochody ciężarowe z tego muszą korzystać. Czy nie myśli pan, że zostanie to rozszerzone na użytkowników samochodów osobowych?
Znaczy po tym rządzie można się wszystkiego spodziewać, ale myślę, że na to się nie odważą, tak? To już był daleko posunięty drenaż kieszeni Polaków, kiedy viaTOLL objął pojazdy od 3,5 tony, w sytuacji, kiedy wcześniej...
Czyli Prawo i Sprawiedliwość od tego się będzie odcinało.
Nie, no oczywiście, no absolutnie. Myśmy już byli przeciwni temu, żeby viaTOLL obejmował pojazdy od 3,5 tony, a nie od razu z 12 ton zejść na 3,5. Można było zejść częściowo, tak, na 6 ton i tak dalej, a nie od razu na 3,5 tony, bo przecież wiemy, jaki jest problem związany szczególnie z pojazdami osobowymi, które ciągną przyczepy, tak? Mnóstwo ludzi nie wiedziało o tym nawet, że ciągnąc przyczepy nagle oni przekraczają 3,5 tony i wpadali w pułapkę opłat, a te opłaty to przecież były dziesiątki tysięcy złotych. I w tej chwili rząd ma projekt, żeby to zmienić, tak? Nasze poprawki związane na przykład z wprowadzeniem zniesienia opłat za autobusy, które kursują obwodnicami, tak, gdzie jest viaTOLL, na przykład autobusy szkolne czy autobusy rejsowe muszą płacić, to oczywiście się płacą viaTOLL i oczywiście to się przenosi na cenę biletu, tak? My wnioskujemy, żeby znieść, rząd absolutnie jest przeciwny, więc spodziewam się, że na najbliższym posiedzeniu Sejmu na koniec sierpnia ten projekt będzie głosowany i z tego, co widać, rząd nie ustąpi i te 3,5 tony pozostaną. Jedyne co, to rzeczywiście pojazdy osobowe, tak, z przyczepami mają być zwolnione, tak? No ale myśmy o tym już 4 lata temu mówili, wówczas z nas się wyśmiewano, no teraz rząd wreszcie po 4 latach decyduje się na to, żeby osobowe z przyczepami zwolnić z viaTOLL-u, tak? No nie przypuszczam, żeby się odważono na to, żeby wprowadzić opłaty na drogach poza autostradami dotyczące samochód osobowy, tak? Polska i tak ma wysokie opłaty, jedne z najwyższych, jeżeli chodzi o korzystanie z autostrad i viaTOLL, także no to byłby już dowód kompletnej bezradności rządu i sięgania do przysłowiowej kieszeni obywatela, żeby ratować budżet państwa.
Panie pośle, kilka tygodni temu wybuchła z wielkim impetem afera podsłuchowa. W chwili obecnej tak jakby ucichła, mało się o niej mówi w mediach. Na jakim etapie jest prowadzone postępowanie i w jakiej sprawie jest to powinno być pana zdaniem prowadzone postępowanie w sprawie ewentualnych podsłuchów?
Znaczy jest prowadzone postępowanie przeciwko tym, którzy organizowali te podsłuchy, czyli jak gdyby no, kelnerom, jak to się tam nazywa, tak, że grupa, śmiejemy się, że grupa kelnerów rozpracowała rząd i grupa sommelierów w drugiej.
A widocznie w tym jakiś interes.
<laughs> No pewnie tak, no to podobnież było to kilka lat, więc nie wiemy, co z wcześniejszymi nagraniami, czy one nie są wykorzystywane, czy nie były wykorzystywane do szantażowania rządu. Wbrew temu, co się próbuje nam przypisać, że my mówimy, że nieważne kto nagrywał, tak? Też jest ważne, tylko my mówimy o pewnej gradacji, tak? Najpierw trzeba się zastanowić, co ci ludzie, którzy byli nagrywani, mówili, tak? Jak się namawiali, na przykład prezes Belka z ministrem Sienkiewiczem, w jaki sposób dodrukować i dorzucić pieniędzy, żeby nie pozwolić opozycji, czyli Prawu i Sprawiedliwości, dojść do władzy.
I takie rozmowy są zgodne z konstytucją,
My uważamy, że to jest absolutne naruszenie obowiązującego prawa, naruszenie konstytucji. Jest zawiadomienie na ten temat, prokuratura wszczęła dochodzenie, jest na etapie początkowym. Mam nadzieję, że nie zostanie umorzone, ponieważ jest to poważne naruszenie konstytucji i przepisów ustawy o Narodowym Banku Polskim i o Radzie Ministrów, tak, bo nie miał uprawnień też minister Sienkiewicz takich rozmów prowadzić z prezesem Narodowego Banku Polskiego, tak, który jest niezależną instytucją i nie powinien z jednym z członków rządu umawiać się co do druku pieniędzy. Druk pieniędzy jest możliwy i to się odbywa na całym świecie, natomiast w tym zakresie są to decyzje parlamentu, decyzje rządu, tak, które są jawne i mówi się, dlaczego się to robi, tak, dlaczego trzeba zwiększyć inflację, a nie, że pod stołem, przysłowiowo mówiąc, się do...
ale zwalczać opozycję się tym nie powinno.
Nie, no oczywiście, że nie, no to jest podstawa, przecież nam też się zarzucano i jest postępowanie prowadzone przeciwko prezesowi Kaczyńskiemu, tak, odnośnie powołania takiej grupy międzyresortowej dotyczącej zwalczania korupcji, tak, i za to prezesa Kaczyńskiego chce się postawić przed Trybunałem Stanu. Przecież tu premiera Tuska i prezesa Belkę powinno się postawić przed Trybunałem Stanu, już chociażby za to, w jaki sposób właśnie namawiają się, jak dodrukować pieniędzy. Już nie mówię o kwestii katastrofy smoleńskiej, gdzie widać różnicę między podejściem naszego rządu, a podejściem chociażby rządu holenderskiego, tak? Jeżeli nasz minister mówi, że no nie będzie międzynarodowej komisji, ponieważ tam zginęli tylko Polacy, tak? A co to tylko Polacy to są gorsi od Holendrów czy od innych? To już widać, jakie jest podejście, czyli to, co rząd i przedstawiciele rządu mówili o państwie polskim, to jest prawda, tak? To jest państwo teoretyczne, które nie funkcjonuje i nie dba o swoich obywateli. Natomiast my jako Prawo i Sprawiedliwość staramy się o tym przypominać w niezależnych mediach typu Telewizja Trwam, mówię tych publicznych, tak? Telewizja Trwam czy Telewizja Republika. Staramy się o tym przypominać, one też nie zapominają o tym. Natomiast media rządowe, prawdę mówiąc, można powiedzieć, Tak, rządowe, no, a nie telewizja publiczna czy prywatne, no absolutnie o tym zapomniały i chcą to zamieść pod dywan. Natomiast moim zdaniem to się nie uda, ponieważ w świadomości społecznej pozostały takie, jakby to nazwać, krótkie sformułowania typu ośmiorniczki, albo też to słynne powiedzenie wuj dupa i tam kamieni kupa, tak? Parafrazuję tutaj pierwsze słowo. I to w świadomości społecznej pozostało. Ośmiorniczki jako symbol obżerania się i spożywania drogich alkoholi przez członków rządu na koszt społeczeństwa, na rachunek ministerstwa, czyli Skarbu Państwa. No i te kamieni kupa jako podejście rządu do państwa polskiego i że tak powiem, no, stan państwa polskiego, tak, że to jest kamieni kupa, a nie państwo, które funkcjonuje sprawnie. Myślę, że to w świadomości społecznej pozostaje, to się będzie odkładać.
A myśli pan, że w świadomości społecznej pozostało to, w jaki sposób była traktowana afera związana z samoobroną? Jak to było lat temu kilka, kiedy Renata Beger próbowała również pozyskać pewne korzyści, jak wówczas Platforma Obywatelska atakowała Prawo i Sprawiedliwość oraz Samoobronę, twierdząc, że jest to no niemalże największa zbrodnia, a w chwili obecnej, kiedy podobna afera dotyczy ich partii, teraz liczy się tylko, kto podsłuchiwał, a nie co było, a nie jaka była treść rozmowy. Czy tutaj świadomość społeczna jest na tym punkcie pana zdaniem wyczulona?
Czy ma pan rację, panie redaktorze, że w początkowym okresie próbowano zestawić te dwie rzeczy, tak? Czyli podsłuchy związane z Renatą Beger i z naszym przedstawicielem, naszym posłem, a te podsłuchy, które teraz, ale wycofano się z tego, bo zauważono, że jednak no nie da się tego porównać, tak? Tam była prowokacja dziennikarska związana z wkręceniem, że tak powiem, ówczesnego rządu w koalicję, czy w próbę rozbicia koalicji, przejścia części Samoobrony do dalszej koalicji w zamian za stanowiska. No to się nie udało, nie? Rząd premiera Kaczyńskiego wówczas w to nie dał się wkręcić, mówiąc tak kolokwialnie. I nie zapewniliśmy żadnych stanowisk pani Beger, ani też nie zobowiązaliśmy się do spłacenia słynnych weksli, tak? Więc myślę, że z tego się wycofano, bo zauważono, że to się nie da tego porównać, tak? No tam, poza tym no każdy, kto ma jakikolwiek, nawet niewielką wiedzę o kulisach sprawowania polityki, na to, że oprócz kwestii programowych mówi się również o kwestii tak zwanych stanowisk, tak, no jest to rzecz naturalna, tak, no nie da się stworzyć żadnej koalicji, jeżeli przedstawiciele każdej strony nie będą w funkcjach wykonawczych, tak, no jeżeli Platforma z PSL-em robiła koalicję, to wiadomo, że część ministrów musi być z PSL-u, tak, i na ten temat też kiedyś rozmawiano, tak, jakie ministerstwo będzie Platformy, jakie będzie PSL-u i w każdej koalicji, czy to będzie na szczeblu miasta Pelplina, czy to będzie na szczeblu Tczewa, czy województwa, wszędzie takie rozmowy się odbywają, tak? I nie jest to żadne złamanie żadnych przepisów, a, że tak powiem, utrwalona tradycja demokratyczna. Natomiast co innego, kiedy ministrowie się spotykają na służbowych obiadkach czy służbowych kolacjach zakrapianych drogimi alkoholami, tak, i omawiają, w jaki sposób nie dopuścić opozycję do władzy. No to nie ulega najmniejszej wątpliwości, że jest to zdecydowana różnica i tutaj nie było to przez nikogo, że tak powiem, prowokowane, tak, tylko to były obiady, o których właściwie do tej pory nie wiemy, kto je podsłuchiwał i jaki może być tego skutek związany z ewentualną możliwością wykorzystywania jako szantażu, tak? Bo nagle to przestało, dalsze nagrania przestały być ujawnione, tak, my nie wiemy, były zapowiadane, tak, nie wiemy, czy one nie są wykorzystywane jako element szantażu wobec rządu.
Chociaż były zapowiadane.
Dlaczego tak premier Tusk natychmiast mówił, że proszę wszystko ujawnić, tak, jeżeli ABW weszło, przejęło część tych nagrań, tak, no nagle zrobiła się cisza, czyli co, już zadowoleni, przejęli to i albo teraz ulegają dalszym szantażom, albo też przejęli te nagrania i nie chcą ich ujawnić, wbrew temu, co premier mówił, tak, to powinien je ujawnić, my żądamy, proszę ujawnić te taśmy.
Panie pośle, Polsce potrzebna jest Polska Agencja Kosmiczna?
Nie, no absolutnie nie, to jest, że tak powiem, kosmiczny odjazd niektórych polityków. Nam brakuje dobrej szkoły podstawowej, dobrego szkolnictwa, dobrych podręczników, dzieci, co wydawałoby się w XXI wieku.
Porywamy się z motyką na słońce?
Oczywiście, no oczywiście, my nie mamy żadnego zaplecza naukowego. Ja bym szybciej powiedział, ostatnio byłem na takim spotkaniu z panem profesorem Chodakiewiczem ze Stanów Zjednoczonych, który powiedział, że Polsce jest potrzebna broń atomowa. To jest, według niego jest to jedyny element, który nam zapewni bezpieczeństwo. Wydawałoby się rzecz tam fantastyczna, tak, ale moim zdaniem bardziej realna niż agencja kosmiczna, tak? Bo jeżeli chcemy budować elektrownię atomową, która w Europie w tej chwili nikt nie buduje, poza Finlandią. Francuzi namówili Finów na budowę elektrowni atomowej i Finowie już w tej chwili mają z tym problem, ponieważ nikt nie wie, jaka jest cena wybudowania elektrowni atomowej, tak? To zamiast budować elektrownię atomową, lepiej pozyskajmy broń atomową, bo to moim zdaniem jest jedyna realna broń, która może nam zapewnić bezpieczeństwo. Przez dzisiaj patrząc,
A nie obawia się pan, bo przecież w Polsce bardzo często zdarza się, że wszelkie procedury są łamane, naginane, naciągane, omijane i czy posiadanie takiej broni nie byłoby dla Polski samej w sobie zagrożeniem?
nie, no skoro w Kazachstanie czy przepraszam, w Rosji wydaje się, że jednak z tym nie ma niebezpieczeństwa, chociaż oczywiście jest w dużo gorszym stanie, tak?
Nie jest aż tak źle, czyli?
Więc ja tutaj bym się nie bał, natomiast oczywiście nas nie stać w tej chwili na broń atomową.
Gwarancją byłyby wojska amerykańskie w Polsce, ale widać, że tego nie będzie. Amerykanie stacjonują w Niemczech i do Polski nie chcą przyjść, a kolejny dowód, że nie chcą z Rosją mieć do czynienia, to jest wycofanie wojsk amerykańskich z granicy Korei Północnej i Korei Południowej, wycofanie wojsk kilkadziesiąt kilometrów w głąb. W sytuacji ewentualnego zagrożenia ze strony Korei Północnej Amerykanie nie chcą wejść w konflikt z Koreą Północną, bo musiałby się rozpocząć konflikt zbrojny na taką skalę, która znając doświadczenia Korei Północnej, mógłby z tego powstać konflikt światowy, więc Amerykanie nie chcą dopuścić do takiego konfliktu i ich tu w Polsce nie będzie i to jest problem. Była szansa na tarczę rakietową, myśmy ją zmarnowali, znaczy rząd polski ją zmarnował, tak, bo trzeba było zdecydowanie szybko wtedy, jak Tusk objął władzę, podjąć decyzję podjąć, że chce mieć tarczę antyrakietową, żeby ona w Polsce była. Amerykanie mieliby duży problem, żeby się z tego wycofać, tak? A jeżeli rząd polski nie podjął decyzji, no to Amerykanie nic nie zrobili, tak? I nie zrobią. I to niestety ani jeden Niemiec, ani jeden Francuz, ani jeden Brytyjczyk nie zginie za Polskę. Taka jest prawda i my sami musimy się bronić, musimy się uzbrajać. Nie może być tak, że mamy teoretycznie 100-tysięczną armię, tak? Ale jak jeden z generałów ostatnio powiedział, tak naprawdę na front jesteśmy w stanie wystawić 30 tysięcy żołnierzy, tak? To jest mniej niż jest Rosjan uzbrojonych po zęby w obwodzie kaliningradzkim. To jest dużo mniej niż posiada Łukaszenka zaraz za granicą, tak?
To jest też mniej niż ma pojemność Stadion Narodowy.
No dokładnie. Myśmy się śmieli swego czasu, że budujemy stadiony o pojemności naszej armii, tak? A się okazuje, że tej armii jest na połowę stadionu, tak? A nie na cały stadion. To może się wydawać...
Pewien sukces wtedy.
Tak, może się wydawać śmieszne, ale to jest po prostu tragiczne, tak? Że Polska, kraj prawie 40-milionowy, ma tak malutką armię, tak? Która nie jest w stanie nam absolutnie zapewnić żadnego bezpieczeństwa. A że to bezpieczeństwo trzeba zapewnić, to widzimy, co się stało w Gruzji, tak? Kiedy Rosjanie zajęli część Gruzji i do dzisiaj tam są. Nie zajęli całej, ponieważ świętej pamięci prezydent Kaczyński zorganizował słynną wyprawę i to uratowało Gruzję. Natomiast w tej chwili co? No, jak gdyby świat się przyzwyczaja do tego, że Krym już jest rosyjski, tak? I się za chwilę będą się cieszyć, że więcej nie zajął, tak? Że Putin jest taki wspaniały, bo on tylko zajął Krym, a nie zajął połowy Ukrainy. Nie wiemy, co będzie jeszcze z Donieckiem i z Ługańskiem, tak? Te dwa regiony no, nadal są w dużej mierze kontrolowane przez Rosjan, wbrew temu, co Rosjanie mówią, że to są separatyści. No dobrze wiemy, że to są po prostu Rosjanie, tak? No, zwykli żołnierze czy nawet powstańcy nie są w stanie obsługiwać broni, która jest najnowocześniejszą bronią na świecie, typu te wyrzutnie Buk czy tam inne, no to po prostu wydawałoby się, że w XXI wieku jest to niemożliwe, a to się dzieje za naszą granicą, tak? Więc my musimy być przygotowani na najgorsze, że będziemy musieli sami się bronić. Żyrinowski przecież wyraźnie powiedział, tak? I Putin powiedział, że to jest wybitny mówca. Czyli nie odcina się od jego słów, że może być trzecia wojna światowa.
Można się teraz zastanowić, jak niedawno premier Tusk powiedział, nie wiemy, czy 1 września nasze dzieci pójdą do szkoły, tak? Czy to był żart, czy premier coś wie, o czym my nie wiemy, tak? Bo do 1 września niedaleko, a ten konflikt narasta.
Panie pośle, sprawa obronności to na pewno jest temat na <laughs> bardzo długą rozmowę, a my musimy już kończyć. Ostatnie jeszcze pytanie dotyczące naszego regionu, gminy Pelplin. To dobrze, że procedura budowy elektrowni Północ, projektu budowy elektrowni Północ się tak przewleka. To dobrze, trzeba tutaj jeszcze coś dopracować. Czy lokalizacja jest odpowiednia pana zdaniem?
To, że czy się przewleka, to nie wiem, czy dobrze, natomiast dobrze, że jest ona bardzo szczegółowo badana. Tak duża inwestycja i tak mogąca mieć ogromny wpływ na środowisko, no musi być zbadana, mówiąc tak potocznie, od A do Z. Tu nie może być żadnych wątpliwości. Skoro te wątpliwości wynikły, jeżeli chodzi o ochronę środowiska, no to rzeczą naturalną jest, że nawet na szczeblu ministerstwa, bo jest tam tak zwane zintegrowane pozwolenie na budowę potrzebne, że ministerstwo wstrzymało te sprawy i one jak gdyby zaczęły się od początku. Już nie mówię o błędach formalnych związanych tam powiedzmy z jakimiś odwołaniami, z kwestią konsultacji społecznych i tak dalej, bo też do tego można było mieć tam różne zastrzeżenia, ale niewątpliwie kwestia ochrony środowiska jest tak ważna, że tu nie można żadnych wątpliwości w tym zakresie mieć, tak? To musi być dopracowane w 100% i inwestor musi przedstawić całościowe, kompleksowe badania związane z ochroną środowiska. Szczególnie, że to jest taka nietypowa inwestycja, jeżeli chodzi o Polskę, ponieważ ona ma być realizowana w tak gęsto zurbanizowanym terenie, tak, że dookoła jest i dużo miast, mniejszych czy większych, tak, ale też wiosek, gospodarstw rolnych.
I panu osobiście odpowiada taka lokalizacja?
No, mnie osobiście ona nie odpowiada. Ja jestem za budową elektrowni węglowych w Polsce. Uważam, że Polska powinna spalać własny węgiel. Mamy największe zasoby węgla kamiennego w Polsce, więc powinniśmy spalać własne złoto, tak, spalać je i wykorzystywać. Natomiast dziwi mnie, że wstrzymano inwestycje w Ostrołęce, gdzie państwo polskie chciało rozbudowywać państwową elektrownię i wydało już 100 milionów złotych na budowę kolejnego bloku energetycznego i to zostało wstrzymane, a w tym samym czasie powstaje tutaj elektrownia. Może i obie mogły powstawać, trudno mi powiedzieć, nie jestem w tym zakresie specjalistą, natomiast uważam, że dobrze, że jest to bardzo szczegółowo badane, właśnie ze względu na to otoczenie, tak? I to, że no, gmina Pelplin, powiat tczewski, to są gminy rolnicze, a nie przemysłowe, więc jeżeli w takim rejonie chce się stawiać taką...
A też z drugiej strony można powiedzieć, że wszystko płynie i wszystko się zmienia. Była rolnicza, może już nie.
No ale to właśnie to trzeba taką decyzję podjąć, tak, że decydujemy się, że tak, że już nie będziemy gminą rolniczą, tylko będziemy gminą przemysłową.
Bardzo poważna decyzja oczywiście.
Jeżeli wszyscy mieszkańcy i władze miasta będą miały taką świadomość, To jest to możliwe, tak? No, zmieniamy strategię, decydujemy się na zmianę charakteru naszej gminy i wtedy można powiedzieć, że wszyscy mogą temu przyklasnąć, tak? Ale nie wiem, czy taka świadomość jest, tak? Że takie są konsekwencje tego, że jeżeli tak wielką inwestycję budujemy, to ona może zmienić nie tylko samą gminę, ale cały powiat, a nawet ma wpływ na całe województwo, bo oddziaływanie to jest kilkudziesięciokilometrowe takiej elektrowni, a że tak powiem, w zasięgu kilkudziesięciu kilometrów, no to jest już Trójmiasto, tak? Nie mówię o Tczewie, już nie mówię o Pelplinie, tak? Który, że tak powiem, jest rzut beretem od tej elektrowni. Więc to wymaga bardzo dokładnych badań i szczególnie właśnie pod kątem ochrony środowiska i tego otoczenia rolniczego.
Bardzo dziękuję za możliwość przeprowadzenia rozmowy.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.